Get ready.
W dwa tysiące czwartym roku na Game Boy Advance pojawił się remake pierwszych gier z Pokemonami, Fire Red i Leaf Green. Zapoczątkowało to nowy trend w serii, gdzie każda kolejna przenośna konsola Nintendo otrzymywała następny remake. Nintendo D S, czyli następca Game Boy Advance, doczekał się odświeżenia drugiej generacji. W dwa tysiące dziewiątym roku w Japonii oraz w dwa tysiące dziesiątym na zachodzie pojawiło się Pokémon HeartGold i SoulSilver. Remake drugiej generacji pozwala nam zwiedzić oczywiście ponownie Johto. W trakcie przygody pomożemy profesorowi Elmowi w badaniach nad jajami Pokémon, przy okazji samemu wkraczając na drogę prowadzącą do zostania mistrzem Pokémon. Klasycznie dla serii jest to osiem odznak do zdobycia, rywal, który w tej części kradnie swojego pierwszego stworka oraz zły team do pokonania, w tej roli dobrze nam już znany Team Rocket. Choć gry są remake'ami Pokémon Gold i Silver, to nie zabrakło motywów znanych z ich ulepszonej wersji, czyli Crystal. Na początku zabawy możemy wybrać płeć bohatera. Sprite'y Pokémonów ruszają się na początku walki. Jest też bardziej rozbudowany wątek Suicune, czyli jednego z legendarnych psów, o którego rywalizować będziemy z Eusinem, który też chce schwytać stworka. Pewne wątki zostały rozszerzone lub dodane. Przykładowo czasami w podróży będziemy spotykać naszą sąsiadkę lub sąsiada. Przeciwnie w zależności od wybranej przez nas płci. Ale prawda jest taka, że ta postać nie ma wpływu absolutnie na nic. Zmodyfikowano też historię Kimono Girl, z którymi nasze drogi będą często się przecinać, a w finale ich opowieści spotkamy się z okładkową legendą, której pojawieniu towarzyszy cutscenka. W HeartGold i SoulSilver możemy zobaczyć Johto w trójwymiarze wspomaganym płaskimi grafikami. Tak samo jak w Diamond, Pearl, Platinum, otoczenie jest przeważnie w trzy D, a większość postaci czy Pokemonów przedstawiana jest w formie sprite'ów. I tak samo jak we wspomnianych grach czwartej generacji, występuje podział na trzy pory dnia uzależnione od rzeczywistej godziny. To wpływa na wygląd gry oraz występowanie Pokemonów. Powróciły ekskluzywne dla drugiej generacji przedmioty. Nie brakuje rosnących na drzewie aprikornów, z których możemy stworzyć unikatowe rodzaje pokeboli. Jest też gadżet wszystkich trenerów Johto, czyli Pokegear. Dzięki niemu sprawdzimy mapę, czy posłuchamy radia, ale przede wszystkim służy on nam jako telefon. Ważne postacie, takie jak profesor Elm, mogą do nas zadzwonić, by wskazać, gdzie mamy iść, pozwalając przy tym ruszyć wątek główny dalej. Możemy też wymieniać się numerami z pokonanymi trenerami, a ci będą się z nami kontaktować, aby pogadać w sumie o niczym, wezwać nas na rewanż albo powiedzieć, że mają dla nas niespodziankę w postaci jakiegoś przedmiotu.
Remake drugiej generacji odziedziczył kilka rzeczy z gier, które ukazały się po wydaniu oryginału. Są buty, dzięki którym można szybko biegać. Nie zabrakło podwójnych walk i ich kooperacyjnej odmiany. Swoje zdolności trenerskie można sprawdzić w lokacji Battle Frontier, którą żywcem przeniesiono z wersji Platinum. Przez internet można było też walczyć i wymieniać się stworkami. Ta usługa już jest niestety nieaktywna. Region Johto nie jest przeniesiony jeden do jednego i pojawiają się nowe lokacje, a niektóre są zmodyfikowane. Gymy zbudowano od nowa i każdy wygląda inaczej niż w oryginale. Dodano też Safari Zone na wyspie Cianwood, gdzie po wykonaniu kilku wyzwań będziemy mogli wzbogacić jego funkcjonalność. Przykładowo o swobodną zmianę biomów, co oczywiście zmienia gatunki stworków do złapania. Ciekawie prezentuje się Pokeathlon Dome, czyli miejsce wypełnione minigrami wykorzystującymi ekran dotykowy Nintendo D S. A propos minigier, to zmieniono też tę w kasynie. Teraz na podstawie podpowiedzi musimy niczym w saperze unikać ukrytych Voltorbów. HeartGold i SoulSilver to powrót lubianego przeze mnie smaczku, który dodaje dużo uroku grze. Mam tu na myśli fakt, że jeden z naszych Pokemonów podróżuje z nami ramię w ramię, zamiast siedzieć całą drogę w Pokeballu. W przeciwieństwie do Pokémon Yellow, gdzie to tylko Pikachu za nami chodził, tutaj towarzyszy nam stworek na pierwszym miejscu w drużynie. Twórcy zadbali też o drobne szczegóły, jak to, że w trakcie walki taki Pokémon nie wyskakuje z Pokebola, albo jak używa ruchów H M, to animacja jest trochę inna. Fajny jest też fakt, że z naszą drużyną możemy zrobić sobie zdjęcie u napotykanych fotografów. W grze nie zabrakło też oczywiście regionu Kanto z pierwszej generacji. Fabuły praktycznie nie ma. Trzeba rozwiązać problem z elektrownią, zdobyć odznaki i zmierzyć się z Redem. Tutaj też ma swój koniec wątek związany ze Suicune. W zależności od ogrywanej wersji po Kanto roamuje Latias albo Latios. W przedszkolu w Viridian City znajduje się miejsce do farmienia Battle Points, czyli głównej waluty w Battle Frontier. We Fuchsia znajdziemy z kolei Pal Park, gdzie można przenieść stworki z gier trzeciej generacji. Warto jeszcze wspomnieć, że w nagrodę za pokonanie Reda profesor Oak daje nam do wyboru jednego ze starterów z Kanto. Kupując Pokémon HeartGold i SoulSilver, w pudełku oprócz samej gry znaleźć można było Pokewalker. Ten gadżet to krokomierz, do którego można przesłać stworka z gry. Zabierając to wyglądające jak Pokeball urządzenie na spacer, Pokémon w środku zyskuje doświadczenie. Prócz tego kroki przekładają się na walutę nazywaną Watt. Wydawanie jej pozwala znajdować przedmioty i łapać nowe stworki, a następnie przesłać je do swojej przygody. Komunikacja Pokewalkera z grą odbywa się poprzez podczerwień, którego odbiornik został specjalnie zamontowany w kartridżu.
Fani drugiej generacji z okazji dziesięciolecia Pokémon Gold i Silver dostali remake zrobiony z miłością. To gra wierna oryginałowi, ale jednocześnie dodająca pasującą do całości zawartość. Do dzisiaj jest to jedna z moich ulubionych części kieszonkowych stworków. Dajcie znać, czy wy graliście w Heart Gold albo Soul Silver. Podzielcie się wrażeniami w komentarzu. Jeśli materiał się podobał, to zostawcie proszę łapkę w górę oraz suba. Zachęcam też do odwiedzin moich social mediów, Twitcha, Twittera, Discorda oraz Facebooka. Na koniec zostawiam was propozycją innych moich filmów. Do usłyszenia!